Czasy prohibicji, klimatyczne ilustracje oraz walka o każdą beczkę whisky. Zajrzę do pudła i ocenię jakość wykonania gry Kings of Chicago od wydawnictwa Board Games, a jej autorem jest Wojciech Frelich. W momencie nagrywania tego materiału ruszyła właśnie przedsprzedaż tej gry, a jej promocyjna cena w sklepie wydawcy to 139 zł. W związku z tym, że na pudle znajdziecie moje logo, to będzie więcej materiałów o tym tytule na moim kanale. A tymczasem zostaw suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów, krótkie intro i zaczynamy. Gracze wcielają się w liderów gangów, walczą o kontrolę nad strategicznymi lokacjami, a do tego szukają sposobu na dostarczenie jak największej ilości whisky. No cóż, na tej okładce zapowiada się krwawa jatka i raczej dla którejś ze stron źle to się skończy. A pudło trzeba przyznać, że jest całkiem zgrabne. No to otwieramy. O, i na instrukcji widzimy dalsze losy gangsterów z ciężarówki. Mamy tutaj 11 stron, ale czcionka jest malutka, więc troszeczkę jest do poczytania. Nalepki na żetony wysłanników. Każdy z nich ma inne właściwości, na przykład przemytnik pobiera zaliczki z każdej lokacji, jest też brudny glina, umożliwia korzystanie z usług lokacji za darmo. Fajne, grube, drewniane żetony. Oklejone zobaczycie na przebitkach. 36 beczek whisky w czterech kolorach graczy. Troszkę za wcześnie wrzucono je do wspólnego pojemnika, przez co widzimy troszeczkę pofarbowały. Oczywiście może to być tylko w moim egzemplarzu. 4 planszetki gangów, szkoda, że na cienkim papierze, a nie na tekturze. Lucky Joe, Golden Gang, Devils of Chicago oraz Rotten Guys, ale trzeba przyznać, że zilustrowane są naprawdę klimatycznie. Na takiej planszetce mamy początkowy budżet gangu. Rotten Guys akurat na starcie są biedniejsi od Devils of Chicago. Oczywiście nazwa gangu, opis specjalnej umiejętności gangu oraz miejsce na beczki. Plansza również bardziej zmierza w kierunku tych cienkich, ale jest stosunkowo twarda, więc nic złego z nią nie powinno się wydarzyć. Mamy tutaj jedną główną lokację, nadrukowaną już na planszy, jest to dworzec kolejowy. Mamy tutaj wartość danej lokacji, pole lokacji, pole wydarzenia, koszt usługi lokacji, nazwa oraz usługa i to już znamy pole na beczki. A w tle mamy mapę Chicago.
Cztery karty pomocy, opisane symbole na lokacjach oraz umiejętności wysłanników, jak i kolejność działań w turze oraz opcjonalne działania. Karty lokacji, kasyno, bank, komisariat policji, poczta, kościół, no ale zobaczcie na te ilustracje. Rzeczywiście za grafikę trzeba pochwalić, jest na co popatrzeć. Same karty są jednak bardzo cieniutkie. Ale na plus to to, że kładziemy je na planszy, a nie miętolimy w dłoniach. Więzienie, hotel, apteka, bar, destylarnia, no naprawdę bardzo ładnie narysowane. Klub nocny, salon prasowy, fabryka, przedmieścia, blok, kamienica, magazyn oraz opuszczona ulica. Żetony. Jak już się domyślacie, żetony również do najgrubszych nie należą, ale tutaj akurat karton jest bardzo mocno sprasowany, dlatego nie macie się czego obawiać. Żetony wydarzeń, żetony szmalu, 5 dolców, 2 oraz 1. Dużo takich proponuję zabrać do tej lokacji. Jeszcze więcej szmalu oraz tor zasięgu. Moją oceną, jaką dostaje gra Kings of Chicago za jakość wykonania jest: może być plus. Karty są cienkie, to fakt, ale nie trzymamy ich w dłoniach, więc w tym wypadku uszło to tej grze płazem. Jednak planszetki gangów, które mamy blisko siebie, z przyzwoitości powinny być bardziej wytrzymałe na zagięcie. Miłym zaskoczeniem są obecne na kartach ilustracje lokacji oraz gangsterów, które pozwalają złapać nam trochę klimatu lat 30. i czasów prohibicji. Jeżeli ten film się Tobie podobał, zostaw łapkę w górę oraz komentarz dla YouTube'owego algorytmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.